Gra z Rubinem Kazań, a więc z mistrzem kraju. No i oglądamy najciekawsze fragmenty tego meczu, a praktycznie bramki, bo tutaj ciekawego widowiska było niewiele. W zasadzie to była pełna kontrola, supremacja drużyny mistrza kraju. dwudziesta siódma minuta, Alejandro Domínguez i jest jeden do zera. czterdziesta trzecia minuta, podanie w pole karne na szesnastym metrze Domínguez i jego drugi gol w tym spotkaniu, a więc dwa do zera dla Rubina Kazań. W czterdziestej ósmej minucie kompletuje hat-tricka Alejandro Domínguez, jest samodzielnym liderem klasyfikacji strzelców, mając na koncie w tej chwili już pięć bramek. Kolejny gol zdobyty przez piłkarzy z Kazania to Macbeth Simaja, a dzieła zniszczenia dokończył Christian Noboa. Popatrzmy raz jeszcze, piłka od skrzydła, tutaj zupełnie niepilnowany Noboa w polu karnym. pięć do zera dla Rubina Kazań, który lideruje w klasyfikacji Ligi Rosyjskiej, mając czternaście punktów, tyle samo ile F K Moskwa, klub Mariusza Jopa. Mariusz jednak